Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ponownie. Dziś chciałem przedstawić termometr. Termometr spożywczy. Proszę, rozpieczętujmy to sobie. Już. Ciężko mi to jedną ręką. Cóż my tu mamy? Posiada on sobie takie dwie sondy. O, proszę. Do pomiaru dwóch różnych temperatur. Na jednej mamy dwadzieścia jeden, na drugiej mamy dwadzieścia jeden. Złapmy jedną. O, proszę. Ależ do tego jeszcze posiadamy drugi odbiornik. Mm, bezprzewodowy. Bardzo fajna rzecz. Podświetlany. Chicken teraz mamy, znaczy się kura samograjka. Dobra. Włączamy jeszcze raz. Hop. Programy, no nie. Co my tu jeszcze mamy? Znowu coś naciskałem. O rany. No cóż, no tutaj mamy temperaturę, która jest w tej chwili. Obok mamy temperatury, które jak dojdzie ta temperatura do osiemdziesięciu, zacznie być alarm, powiadomi nas, że temperatura doszła do danej funkcji i możemy to iść i sobie czy wyłączyć, czy, czy włączyć, czy, czy nie wiem co zrobić. Wszystko możemy generalnie. Druga temperatura polega na tym samym. Tutaj było jeszcze takie fajne. Zaraz hop, hop. O. Co robimy? Jakie kurszoki, czy tam, czy świnkę, czy królika. Mm, to pewno będzie. O, o Jezu, proszę, hop. O.
Mhm. Jest to dwa paluszki A A. Firma. Co to za firma? Therm Pro. Fajna, przydatna rzecz. O, tak wyglądają takie te sondy. I frugo tam kurczoka czy, czy świnioka. Polecam to szczególnie do, ja używam to do, szczególnie do wędzenia oraz do <clears throat> a potem wędlinki czy, czy jakąś szyneczkę, żeby ją do garnuszka i w ciepłej wodzie, żeby temperatura nie przekraczała siedemdziesięciu stopni wewnątrz szynki. Bardzo dobrze się to do tego nadaje. Cóż mogę jeszcze o tym powiedzieć? Cenowo. Cena jest z polskich magazynów sto dziewięćdziesiąt sto osiemdziesiąt złotych, więc nie jest to mało. Dużo taniej to kosztuje bezpośrednio z Chin, bo prawie o osiemdziesiąt złotych taniej. No, takie gumiane to jest. No. Polecam wszystkim i zapraszam na następny mój film. Być może będzie to o tym smartwatchu, co zakupiłem jakiś czas temu, a jeszcze filmiku nie zrobiłem. Fajny Xiaomi i zapraszam. Do widzenia. Cześć.